No, to have money and change this as a cafe, no, will be very cool. And it's also nice, these old glasses for cafe, you see. What a building, very tiny, look at that.
Nice.
No dobra, to wracamy do poprzedniej myśli i idziemy na kombuchę do tej pierwszej kawiarni. Idziemy do środka, tu. <laughs> Yeah, thank you. Order. I tutaj tak pusto w porównaniu do tych wszystkich kawiarni. So empty. Compare all of this. Oh, <laughs> hi, hello. 38, the mint piperta bucha and 39 grapefruit citrus bucha.
You want some cake?
No, no, just drink, just drink, just.
It's okay. So this is mine.
Yeah, mint, no. No i dobra, zamówiliśmy sobie po kambuczy. Lucy ma kambuczę miętową, no, przystrojona kolorek dobrze. Ja mam kambuczę, jak widzimy, grapefruitową, cytrusową. <laughs> Żebym powiedział. No ale nieważne. Dobra, spróbujmy, co tu mają ciekawego. Mint?
Drinking some jasmine flavor toothpaste.
Really?
Mm-hmm. Wanna?
No yeah, let's try. Spróbujmy, co to za wynalazek Lucy wzięła. Good, no. No, taka pasta do zębów, ale taka dobra.
Yeah, but like I said, jasmine toothpaste.
Yeah, it's good.
But good.
You see, I have big straw, huh?
Mm-hmm. Let's see.
Oh my, it's very good.
It was better? Oh. So could you take this?
Yeah.
Mm-hmm. Oh, they make some good kombucha.
And it's very easy to find kombucha in Vietnam, no? Everywhere.
Suddenly spreading.
Almost everywhere.
Thanks to the BTS, he started to drink kombucha and everybody started to drink.
Power of marketing, yeah? Of famous people, yeah?
Mm-hmm.
It is.
Oh, but it's good.
Refreshing, no?
I almost finished.
Because it's very small amount inside.
Now also, it's expensive.
Yeah.
Ha. Tutaj sobie chodzimy obok kościółka, pomału zmierzamy do naszego lokum albo na kolację i dopiero do lokum. Tu jakiś mamy market lokalny. No, tu pełno jakichś sklepików z ubraniami, z sukniami. A tu jak widzimy od groma mamy skuterów. Jadą, jadą, skutery jadą, jadą. Okay. Wow.
Nói chung cái món đó em cũng không hảo.
It's already closed, eh? Slowly dinner time. Eh? Oh, they have public toilet. God damn, this public toilet look clean than this bus stop in Phnom Penh.
Oh my god, I don't want to think about this toilet. Ah,
Mm-hmm.
never was fun. I don't know. After Phnom Penh, everything looks so clean.
<laughs> Suddenly it's very clean, huh? <laughs>
Yeah.
You can appreciate. <laughs>
Yes.
No, no, buy veggie.
Mine very good.
<laughs> It's just veggie.
Uh-huh.
Okay. Yeah, so much. Oh, Japanese matcha. Uh-huh.
20K.
These trees, they look crazy, no? This, yeah.
How tall they are.
Also one signature thing in Saigon it is, it's always noise.
What?
<laughs> This town don't have even 1 millimeter of space to be quiet. <laughs> Just all the time. Oh, yeah. It's no problem. Oh, you gonna twist car now, and you see, oh.
Oh my God. Everybody wait.
<laughs> You see?
You wanna drive car like this?
<laughs> Yeah. No nie ma żadnego problemu z ruchem drogowym. W ogóle gładko to się odbywa, nie? It's very smooth how this traffic going on here.
Yeah, because they have rules.
Yeah. You don't see the stuck street. Everything going just.
They wait each other. It's not like I wanna go first.
No. First, yeah.
Yeah. Yeah, that is one of other reason why I feel here and friendly.
No, można powiedzieć, że spieszą się pomału, no. Dobra, trochę się nachodziliśmy. Człowiek już się zmęczył, wymęczył, także jest gotowy coś zjeść. I idziemy tutaj. Zobaczymy, co nam dadzą. Hi. Saigon. Because they have fans here, so I choose this place. Okay. No dobra, zgadujemy, co oni tam mają. No co, tak naprawdę nie wiem, co zamówiłem. Po prostu pokazaliśmy palcem numer 1, numer 4 i coś przyniosłem. Do you expect what you order, you know?
I only know they're gonna be rice and some grilled pork.
No. Okay.
Yeah.
A. No dobra, no to zobaczymy. But what I have to say also, I don't feel mosquitoes here, like in Cambodia.
Uh-huh. Oh yeah.
In Cambodia you feel this mosquito all the time in Phnom Penh. Even if it's centrum, if you are outside sitting, they're coming to you.
They have enough food, so they don't need to suck the human blood.
Maybe.
Or it's clean.
I don't know how they do. Doszliśmy do wniosku, żeby uniknąć lodu w Wietnamie, trzeba po prostu jak najszybciej wypić to, zanim ten lód zacznie się rozpuszczać.
Thank you.
So I ordered chicken.
Aha. Wygląda coś takiego. Wygląda nieźle. No dobra, no to co, smacznego.
Smacznego.
Podali tutaj taką, wiecie, miseczkę mięsko i myślałem, że to zupka. I sobie łyżeczką chlup zupkę. No niestety okazał się to sos. Bardzo gęsty, bardzo dobry, ale jak to sos, jak jest za dużo, to tak jakbyś wielką łychę soi nagle sobie wlał. No ale dobry sosik.
It's also pork, but different sauce.
Really? Okay. Good.
Yeah.
Very good. Za 2 dolary. Bardzo dobra jedzenie. Dobra. Człowiek się najadł, może wracać, poleżeć. Teraz trzeba kupić coś do picia. A, no i to jedzenie kosztowało 115 tysięcy dongów tych wietnamskich. To chyba jest jakieś 4 dolary. Coś takiego. Spoko. Dobra. Teraz wracamy do siebie, leżeć, odpoczywać. Trochę dzisiaj się nachodziliśmy i zmokliśmy i w ogóle było fajnie. <laughs>
We will fight for the right to stay alive.